Przestrzeń publiczna. Wszelkie miejsca dostępne powszechnie i nieodpłatnie. Fizyczna przestrzeń, w której może znaleźć się każda jednostka społeczna. Zgodnie z definicją prawną, ustawa o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym, przestrzeń publiczna to obszar o szczególnym znaczeniu dla zaspokajania potrzeb mieszkańców, poprawy jakości ich życia i sprzyjający nawiązywaniu kontaktów społecznych ze względu na jego położenie oraz cechy funkcjonalno-przestrzenne. Przykładami przestrzeni publicznych są drogi i ulice, place miejskie czy różne stale dostępne budowle i budynki stanowiące własność publiczną. Przestrzeniami publicznymi są też zwykle różne formy krajobrazu przyrodniczego, stanowiące własność państwową lub gminną. Jedną z form przestrzeni publicznych mogą być tak zwane przestrzenie pseudopubliczne, w istocie prywatne, takie jak budynki użyteczności publicznej, jak na przykład pasaże centrów handlowych, hole kinowe, dworcowe, hale targowe, muzealne i inne miejsca udostępniane publicznie przez właściciela lub zarządcę w określonym czasie. Na przykład prywatne parkingi, czy ogrodzone parki lub ogrody. Ze względu na charakter, stopień dospołecznienia, dostępność, a przede wszystkim restrykcje i ograniczenia w korzystaniu, przestrzeń ta nie spełnia wymagań przestrzeni publicznych.